Witam Was bardzo serdecznie na moim kolejnym live'ie. I tak, mamy tysiąc subskrypcji na moim kanale. I z, te, z tego, z tej okazji będziemy świętowali. Świętować będziemy bardzo fajnie. I czekam na Was, widzowie, tutaj na live. Spróbowałem, zainstalowałem ponownie, odinstalowałem i zainstalowałem. I sprawdzę, czy teraz można na czat pisać. Prawie mamy dwa tysiące tych, mamy prawie dwa tysiące subskrypcji, a tylko coś, coś tutaj się nam stało z czatem. Support. No i tyle mamy z tego live'a, nie? Że nic nie możemy na czatach pisać. Ty jesteś as? Ty jesteś as? Elo, elo, siema, siema. Nie. dwa tysiące subów, nie?
Kurde, co jest z tym czatem głupim, nie?
No oni jakoś zablokowali mnie. Nie? Ale tysiąc subów mamy, nie?
O.
A donaty, by... A donaty mam, ale tylko... Donaty mam, ale tylko jakoś mi się czat zepsuł.
Mam donate, naprawdę.
No tak patrzyłem z tym czatem, nie wiem, o co tam chodzi.
Ja też nie wiem, że to jest e, napisane, że coś nieprzeznaczone dla dzieci.
Aha, X D.
No. I tyle mamy z tym czatem.